Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie.
A ja jestem elvisoo Games.
Yy, a ja jestem Abra Games, elo.
Boom!
Yy, I yy, dzisiaj gramy znowu w Among Us, tylko że w Minecrafcie, więc serio, yy, jest tutaj z nami właśnie yy, Abra Games, bo i elvisoo Games, widzicie, no.
Elo. No, stary.
Dokładnie.
No i kto tu jeszcze jest? No jest jeszcze gościu żółty, na przykład tutaj i... i, i...
Ale na przykład, a jakim wy w ogóle jesteście kolorem? Ja jestem żółty teraz.
O, elvisoo ma czarny kolor.
Ja jestem czarny.
A ty, agent, ty jaki jesteś kolor?
Hmm. Ja mam kolor niebieski.
W Among Us Minecrafcie. Dobra, Among Us, no niech wam będzie, no.
Oj.
Nie, tak serio, to jaki macie kolor?
Among Us. Wow!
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 Ty.
Wow, ej, ja nic nie zrobiłem jeszcze w tej rundzie.
Ej, yy, czyli już jeden gościu zginął.
I was
To moja
Totalnie nie wiem, co
in
pierwsza
się dzieje, ale...
nav.
gierka, naprawdę, ja sobie nic nie ogarniam.
Ja byłem w nawigacji, ja byłem w nawigacji.
Ja nawet nie wiem, gdzie byłem, bo nie patrzyłem, ale chyba byłem w office.
Ej, nie, ja byłem, ja byłem w nawigacji, tak? Już tutaj pierwsze ciało jest znalezione, ja nic nie zrobiłem jeszcze nawet, no.
E, I was in the office. Czyli, że byłem właśnie tutaj w biurze napisałem, więc y, kurde, ej, grubo, dopiero co gierka się zaczęła, a tu już się coś dzieje, więc...
Ja napiszę byle co, bo nie ogarniam, o co tutaj chodzi, naprawdę.
E. <laughs>
Nie, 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 no. Nie no, panowie, ja wam powiem tylko tyle.
Dobra.
No tu chyba nie myślicie, że ja jestem impostorem, no nie?
Na pewno nie.
Gościu, elvisoo jest czarny, agent, jaki ty jesteś kolor?
Ale ja pamiętam, że ostatnio Abra tak mnie wykiwał, że...
Dobra, ja głosuję na białego, nie wiem, kto jest białym, nie obchodzi mnie to.
Y... <laughs> Ja też chciałem na niego zagłosować.
E, agent, jaki ty, agent, jaki ty jesteś kolor? Jaki ty jesteś kolor?
Ja jestem niebieski, więc...
Jesteś niebieski, ale nie, no chyba nie myślicie, że jestem impostorem. No już pierwsze ciało znalezione, a ja nic nie zrobiłem, ja byłem w nawigacji, no. Nawet napisałem ładnie na czacie, że jestem w nawigacji i tak dalej. O.
Oj, oj, nikt nie zginął, więc dobrze, dobrze.
Okej, czyli, czyli nic, po prostu, skip, dobra.
Okej.
elvisoo czarny, ja jestem żółty, agent jest niebieski. Dobra, to lecimy w takim razie, szybko zadanka róbcie. Dawajcie, jak zrobimy szybko zadania, to impostorzy przegrają.
Wygrywamy. I Eluwa.
No, najważniejsze, żeby impostor przegrał. Znaczy w sumie to jest dwóch jeszcze impostorów, no bo...
A ja się założę, że elvisoo jest tym impostorem.
A to by było mega
Ale ja bym nie umiałby nim być,
Ale...
zabawne, co nie?
naprawdę.
To by było mega zabawne. Ja powiem tylko tyle, naprawdę. To... Uuu, to jest w ogóle zielony sobie biega.
Ty, tutaj w ogóle już wydaje mi się, że jest sporo... Oj.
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 Oj. Ale co, co tu się stało?
Oj. Zielony sobie biega i nagle go nie ma. Abra. Hmm.
A kim jest zielony?
O. Kim jest zielony?
<laughs>
Właśnie, powiedz mi, kim jest zielony.
Hmm.
Pink, it's pink. Watch...
It's pink.
Ej, dobra, to jest ciekawa sytuacja.
Napiszę ping, okej, napiszę ping.
Okej. <laughs> Zagłosujmy na różowego.
To jest ciekawa...
A co tam?
To jest ciekawa...
A jak się głosuje?
Ej, a biały z różowym się kłócą.
Aha, tu.
To co, różowego? Bierzesz książkę i klikasz na różowego, na różową główkę.
Okej, już wiem, dzięki.
Dobra, to ja zagłosowałem.
Ej, ale ja, ja jestem przekonany, że to jest Elvis. Tak, tak mam.
Różowy mówił, że to Abra. Ej, ja... Agent na
Wow!
Wow.
pewno nie ja. Co się stało?
Ale on mówił, że orange, a orange'a nie ma z nami.
Hmm.
Aha, <laughs> to brawo dla niego.
Ej, naprawdę, ja nie rozumiem, o co tutaj chodzi. No ale dobra.
Chyba że on ma na myśli, że to jest żółty, co nie Aberka?
A czy on napisał I mean, I mean yellow, ale co z tego, że...
Hmm.
No dlaczego white coś
A może...
Ej, czemu?
wezwał?
What? Dobra, ja się go zapytam.
A może to jest szary?
Pink said it was yellow. <laughs> X D?
Mm.
So vote yellow. Uh, you do dona have proofs.
Elvisoo, co robimy?
Nie wiem, boję się, zginę za chwileczkę.
Ej, trzymajmy się razem, to nas nie załatwi.
Proofs, W T F, I was in T N T.
Głosujemy na Abrę.
Nie, nie.
Jak na Abrę?
Jaki masz kolor?
Nie głosuj na Abrę. Ja głosuję tak szczerze. Nie, ja, ja robię chyba skipa, no bo jakby jaki to ma sens? No nie, nie mamy dowodów.
No ja też chyba zrobię skipa, ale y, mam podejrzenia co do ciebie, Aberka, więc serio bądź tutaj
Nie mamy dowodów.
A ja nie mam.
ostrożny, bo, bo źle skończysz.
Agent, jaki masz kolor?
E,
Nie no, poszedł skip, ale... Nie no, agent, czekaj.
Chodź, agent, idziemy. Chodź, agent, idziemy.
Ja idę za wami,
chodź, Elvisoo.
Uciekamy stąd.
ja idę za wami, no będziemy uciekać
Ej.
No nie, zostaw nas!
przed impostorem. Nie, naprawdę, ja nie rozumiem, skąd w ogóle podejrzewam.
Ej, nie!
Okej, faktycznie, była sytuacja, powiedziałem, biega sobie zielony, a potem zielony sobie padł.
Ej, chowajmy się.
No i, ale czy to znaczy, że jestem impostorem?
E,
Nie, serio, czy to znaczy, że jestem impostorem?
Nie.
kliknij na to, może kliknij na to, Aberka.
No klikam. I co?
No kliknij.
No klikam cały czas.
Ja też.
E,
Tylko impostor może wejść.
Uciekaj, agent, uciekaj szybko!
dobrze, wyjemy!
Ale dla, dlaczego wy chcecie wiedzieć?
Wow!
Co się... Ej, no przecież ja nie jestem impostorem, gościu.
Ej, stary, stary, gdzie on jest? On za nami biegnie, stary, wiejemy, wiejemy.
Szybko! Marsz, marsz!
Aaaa! Nie, ale wy, ja za wami biegnę, no ale co z tego?
Ła! Dobra, gościu.
Przecież ja was nie będę rozwalać, ja nie jestem impostorem nawet.
E, dobra, o, z, z, to, zrob, to zrobię zadanko teraz, o, nie jesteś...
A to zrób se zadanko.
A co? A co?
Ty, a to se zrób zadanko, nie?
Zobaczymy.
No to se zrób, no jakby bardzo fajnie, no.
No, stoję se.
Rób se co chcesz, no stary, no przecież widzisz, że ja cię nie rozwalam, nie?
Nie, no nie rozwalasz?
Nie, ja idę grać dalej, bo wy naprawdę, wy naprawdę myślicie, że jestem impostorem, a ja tutaj jedyne co to sobie gram grzecznie, jest bardzo miło, przyjemnie i w ogóle jest
Ej. Mhm.
Ej, ta gierka jest w ogóle, zauważyłem, że
super.
Mm.
genialna, naprawdę, jest mega ciekawa.
Y
O! Impostorzy wygrali! No to ci heca! Hmm.
naprawdę?
<laughs> Tak, byłem impostorem.
Naprawdę?
I, dlatego,
Naprawdę? Ale ja, ja byłem
Excuse me.
i rozwaliłem zielonego na oczach różowego.
wręcz pewny. Ale wręcz byłem
<laughs> Ja
<laughs> Ej, to była
pewny, tylko...
też!
masakra!
Ale miałem taki, nie no, może rzeczywiście nie jest. Chciałem jeszcze poczekać, ale to już, to już teraz...
Ej, to była masakra, ta gra jest tak dobra.
Ej, kurde, grubo, grubo. E...
A Barka jest dobrym aktorem.
Dobra, więc tak. O, jest elvisoo, jest
No, niezły.
Więc moi drodzy, w tym momencie, uwaga, uwaga, Agentix, kamery na mnie, proszę bardzo, kamery na mnie.
Aberka.
Słuchajcie, w tym momencie subskrybujcie kanał Agentix Minecraft, ponieważ jak Agentix bije sto koła subów, to założę swój drugi kanał Agentix Games Plus, więc subujcie kanał, naprawdę.
E, no tak, więc serio, subujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, byłoby mega, mega miło, gdybyście zasubskrybowali. No i gościu, serio, serio, ja myślę, że naprawdę warto zasubować.
Crime.
Myślę, że nawet Abra to potwierdzi, prawda?
Znaczy, ja ogólnie subskrybuję, więc jakby to chyba mówi samo przez się.
No, no gość.
Ja byłem pierwszym subem.
A, a chcesz być gorszy od Aberki? No to zasubskrybuj, więc serio, my tutaj już mamy całą drużynę w ogóle.
Ej, patrzcie, Nubek!
Patrzcie, kto jest obok mnie.
Patrzcie, patrzcie, Nubek!
Ej, ale patrz, patrz na tego, patrz na tego villagera obok agenta.
<laughs> Patrz, kto jest obok.
<laughs> Ale
<laughs>
<laughs> Eluwa.
jaja.
Ja, ja jak berety.
<laughs> Mamy jakiegoś wikinga w ogóle tutaj jeszcze, o kurde.
I bardzo lubię ten tryb multiplayer. O!
No.
A tu jest Squid, ten, który tak fajnie umiera na brzegu.
E, Squid. Oj, oj, crewmate, dobra.
Dobra, robię zadanka.
E, I, i, jak nic, Abra znowu jest impostorem.
Agent, jaki masz kolor?
Ja jestem y, teraz niebieskim.
Agent kolor.
Jaki wy kolor macie?
Okej, tu jestem.
Ja jestem Cyan.
Jestem znowu czarny.
<laughs> Elvisoo jest znowu czarny, co jest?
Chodź, lecimy w tym kierunku, jakoś, chodź, jakoś tutaj może schowamy, co?
Mm.
Żeby nie umrzeć.
Zauważyłeś, agent, że jak do tej pory graliśmy, to zawsze czarny był dla nas podejrzany?
Ej, bez kitu, bez kitu. E, w ogóle...
Mam jakiś komunikat w ogóle dziwny.
E, zadanko, zadanko, kurde.
Tak, trzeba uzupełnić tlen.
Czy jesteśmy w miarę blisko, więc można tam lecieć, Elvisoo. E, tylko, czy, czy...
Czekaj, kli- klikam, bo chyba nie wiem, co robić.
Dobra, poczekaj, lecę do tego czerwonego, może ktoś tam już jest. O, bylibyśmy teraz szybko gierki po prostu nie e, przegrali, okej. E, Okej, dobra, tu ziomek jeden to robi. E, lecę w drugie miejsce, może zdołam jeszcze, bo serio, pięć sekund, nie.
Ej, nie, no naprawdę, no o.
Nie, wow.
O!
Ej, ja olałem to tak szczerze, bo byłem pewny, że ktoś z was to zrobi, a tu nagle się okazuje, że prawie przegraliśmy.
Uratowałem nas, nie ma za co.
Ja takie, co?
Okej, dobra. Zielony to naprawił, więc on mi się nie wydaje już podejrzany teraz, ale...
Agent, siema!
O, Elvisoo, jesteś tu gdzieś?
Niech żyje Ameryka.
O, niech żyje Ameryka, gościu.
<laughs>
E, więc serio, e, lecimy po prostu tutaj dalej z tymi zadankami, bo serio, no fajnie by było po prostu jakieś tu ogarnąć. What? Ej, e, czterdzieści sześć sekund czekać, aż zadanko się zrobi. Ty, ty gościu, cie, ciebie coś... E, oj, nie ma świateł.
O nie, co się stało? Włączyli światła.
Oj, grubo jest, bo...
Musicie włączyć, musicie włączyć.
Elvisoo, chodź, chodź do mnie.
Tam dźwignię się tylko przeklikuje i...
Znalazłem Kanadę.
To co masz?
Patrz, Kanada tu jest, widzisz?
Gdzie jest Kanada?
Patrz, to wygląda jak Kanada.
Ale fajna flaga, tutaj jeszcze wzgórki, nie?
Ale nie, teraz dobra, trzeba...
O!
Oj! Oj.
I was
Głosujemy na Aberkę.
Mm.
in... in navigation.
I... I was in the lab, czyli że byłem w laboratorium tutaj.
Bo ja byłem w nawigacji akurat.
Yy, yy, tak mi się wydaje, że przynajmniej tam byłem, albo w okolicy, więc serio, yy, to jest
Nie wiem.
Gość był w garażu, jak tu nie ma garażu.
najpe...
Nie ma?
Storage miało być.
<laughs>
Yy, ja zagłosuję na tego...
e, ja na Abrę.
Ach, yy, poczekaj.
Możesz na mnie głosować, no ale ja nic nie robiłem akurat.
Hmm, dobra.
I was in elect... Dobra, ja daję skipa tak szczerze.
Ja bym zagłosował chyba na... Choć nie, Elvisoo podał, <laughs> powiedział, że był w garażu.
Ej, ja mam w ogóle pięć wołtów? Ja mam pięć wołtów za co?
Zaraz pewnie wyleci.
Dlaczego? Ja byłem tylko w garażu, halo.
O nie.
Nie, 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 ty zagłosowałeś i jeszcze pięć osób ten musi zagłosować. To nie jest tak, że ty masz pięć wotów.
Okej, dobra.
Hmm. Oj, ja się boję, że Elvisoo może tu wypaść. Serio.
Dlaczego?
Mm.
Tak, bo napisałeś, że jesteś w garażu, a tu nie ma czegoś takiego jak garaż.
<laughs>
<laughs> To można zrobić.
Nie, nie, w śmietniku, garbage.
O kurde, ej.
A ja myślałem, że ty garaż napisałeś.
Y...
No bo tak napisałem, garaż.
Aha, okej, potem było, że garbage.
<laughs> Ej, kurde, ej, w ogóle gdzie tu się światła włączało? Muszę to ogarnąć.
Ja idę, ja idę ogarnąć te światła, bo naprawdę już mnie to irytuje.
Dobra, Cykson.
Ja jestem Cyan, a e, agent jaki jest kolor?
Dobra, lecimy teraz. E, ja widzę ciebie, więc jesteś obok. Tutaj jestem niebieski.
A jestem czarny.
Jesteś blue.
Tak, blue. Więc y, idziemy po światełka.
Dobra, włączyłem.
O, elegancko.
Ej, moi drodzy, właśnie
No.
No.
zobaczyłem zielonego obok ciał.
Mm.
Zielony biega sobie tutaj, a tu nie ma żadnych ciał.
Jestem pe... A to, to nie jest ciało? To, to coś dziwne?
Nie, to jest zadanie.
Co to jest? A.
To jest <laughs> zadanie, elvisoo.
<laughs>
Elvisa. O!
What?
Dobra, ja daję na zielonego.
In T N T with green, black and blue.
Zagłosujmy na zielonego. Zobaczymy.
No bo taka prawda, byliśmy w T N T-ku.
Yy.
Ale co, głosujemy na zielonego?
Mm. Cyan says true.
Mhm.
Okej, dobra, czyli że y, Abra mówi prawdę, tutaj powiedziałem im na czacie.
Dobra.
Ja głosuję na zielonego, a co?
Na zielonego.
Zobaczmy, czy może...
No ale ten zielony on biegał z nami.
Ale poczekaj, a w sumie faktycznie, no to...
A niech wleci, niech wleci.
<laughs> Niech wyleci.
Ja mam przeczucie.
<laughs>
Dawajcie na, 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 na żółtego, zobaczymy, co się stanie.
Hmm. Ja głos- zagłosowałem na zielonego, zobaczymy,
Ja też.
Tak, ja wziąłem na żółtego, bo żółty zgłos, zagłos, e, zgłosił, ale e, impostor też może zgłosić, za, e, zareportować ciało.
co się stanie. Hmm.
Mhm.
Mimo że on kogoś rozwalił, to on może też zareportować Elvisa, to warto przypomnieć.
Okej, okej.
E, ciekawe, czy elvisoo jest impostorem.
No dobra, zobaczmy, słuchajcie, dwóch impostorów.
<laughs> Nie, to nie ja.
<laughs>
Uciekam stąd.
Mówisz? Mówisz czy nie? O tym jeszcze się przekonamy, elvisoo. Oj, oj.
Oj, oj.
Y, tutaj Orange ma też sporo głosów na to, żeby go wywalić, więc ja bym się trzymał od zielonego, żółtego jeszcze tak w miarę z dala.
No. Przede wszystkim od Elvisa bym się trzymał z daleka.
Oj, od Elvisa to najdalej teraz, bo...
Ale chłopaki, ja nie jestem e, tym, tym kompostorem, nie wiem.
<laughs> Kompostorem.
A, a, ale a jesteś w, stary, ty jesteś w śmietniku i w garażu naraz.
<laughs>
<laughs> Ja nie jestem kompostorem, okej, naprawdę.
O! Kto mnie rozwalił?
O kurde!
To?
Y... Mu...
Wszedł do wentów. Ale nie wiem kto.
Okej. Okay. Serio? Ktoś ciebie teraz... O nie, zielony, zielony, wieje od niego, wieje od tego zioma, bo, bo, bo się go obawiam.
Nie mam pojęcia kto, naprawdę nie powiem wam.
Eee, poczekaj.
Okej, elvisoo mnie znalazł, widzę.
Tak, tak.
elvisoo.
A, a to byłeś ty? Myślałem, że po prostu chciałem się położyć w to miejsce.
Nie, nie, to jestem ja, to jestem ja.
Dobra, okej.
Ale jak to byłby elvisoo, to ja bym po prostu nie dowierzał.
I okazało się, że jestem psychopatycznym mordercą, nie, naprawdę.
<laughs>
Ej, naprawdę nie wiem kto to był, ale słyszałem tylko, słyszałem wenty.
Zagłosujmy na y, żółtego. Spróbujmy żółtego, elvisoo.
Dobra, wywalamy go.
Okej. Okej, ja gdzie byłem? Ja byłem w... E, chyba Navigation, ale nie jestem pewien, więc serio. E, myślę, że żółty. Jeszcze pyta się, na kogo e, głosujemy. Ja napiszę yellow. E, więc e, I think it's yellow. Dobra, napisałem tutaj na czacie, więc serio e, zobaczymy, e, czy... Serio, czy to właśnie on się okaże być tym impostorem, bo to jest mega podejrzane. Zostało już tylko... Oj kurde, sześciu graczy.
Ale macie dwóch impostorów jeszcze, nie?
A?
Sześciu graczy i dwóch impostorów, więc... Y, y, serio, tu nie wiadomo.
O ja cię.
Myślę, że zielony nim nie jest, ale... Y, na
A, a na kogo daliście w końcu?
Żółty.
żółtego. Oj.
O, był, był impostor.
<laughs> Bye!
<laughs> Oj, gościu, wyleciałeś.
Bye bye! <laughs> Ale ładnie poleciał, nie?
Więc serio.
Ale to jest fajne, jak to wylatuje, taka animacja.
E, dobra, czyli został nam jeszcze jeden impostor. Obstawiałbym najbardziej tego...
Czekam, agent.
E, poczekaj, musimy się wszyscy razem trzymać, bo wtedy po prostu nikogo nie będą zabijać.
O nie! O nie! Uciekamy od nich, uciekamy od nich, co?
Dobra, ja bym się trzymał z zielonym, bo zielony jest tutaj chyba najbezpieczniejszym ziomem.
Trzymaj się mnie, ziomal. Ja ci krzywdy nie zrobię, ja jestem bezpieczniejszy od niego.
E, nie, ja się bardziej boję, że elvisoo jest impostorem, który nie wie, jak zabijać w tej grze, <laughs> przez co on nie jest w ogóle podejrzany.
<laughs> Ej, jak się zabija w tej grze naprawdę, bo ja nie mam pojęcia.
E, weź na pierwszy slot.
Wtedy masz mieczyk i klikasz i, i tyle.
A, okej.
elvisoo, zrób tak scrollem przejedź, tak wiesz.
<laughs>
Z- chcę, chcę zobaczyć.
Nie, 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 nawet jak jest impostorem, to nie będziesz widział, co on ma w ręce.
A, dobra, nie wiedziałem, że tak jest, ale yy, chyba zielony wydaje mi się niepodejrzany.
I teraz się okaże, że gościu wyjmie tę marchewkę i nas nią uderzy, naprawdę.
Ale patrz, on nas uderza, więc...
Jednego można tylko naraz.
A.
Hmm.
A, a potem musisz odczekać, masz cooldown.
Więc serio, nie wiem, nie wiem, ale yy, jakby yy, serio, wydaje mi się, że yy, to nie ma prawa być właśnie zielony, bo on serio pomagał światła naprawić, coś kombinował, więc myślę, że tutaj jest to jeden z tych dwóch gościów. Albo to jest y, orange, albo to jest biały, więc będziemy o tym musieli się koniecznie jeszcze teraz przekonać. Myślę, że zanim to, to jeszcze byśmy zrobili właśnie tutaj może jakieś zadanko. What? O, o co w tym chodzi w ogóle? Wait, ziom. Ziom, poczekaj.
Fajny komputer. O co chodzi?
Oj, oj, oj. Dobra, yy, mamy problem, więc ja bym poleciał teraz szybko naprawić to, bo inaczej będzie przypał.
W czym jest problem?
Yy, lecimy do tlenów i musimy tam je ogarnąć, yy, więc yy, poczekaj. Yy, czy tutaj jest przejście?
Ja nie wiem, o co chodzi.
O kurde, o kurde, źle poszliśmy. Źle poszliśmy, jest przyps, bo zaraz pewnie... Nie!
Po nas.
Oj, dobra, jest jeszcze jedna szansa. Ja polecę może do tego biura i spróbuję tutaj kliknąć to yy, spotkanie.
Ej, jest bardzo cie... bo ja jako duszek obserwuję tutaj wszystkich, bo jestem szybszy.
O nie.
Przegraliśmy.
Zauważyłem
Oh no!
bardzo ciekawą rzecz.
Kompostory wygrały.
<laughs>
Pomarańczowy był tym impostorem.
Ej, ale takie miałem przeczucie, że właśnie na niego trzeba było
Naprawdę? I żółty, i żółty.
No.
głosować, więc y, serio, grubo. Y, my, szkoda, że tego się nie udało nam właśnie tutaj wygrać, ale było już mega blisko. Gdybyśmy zdołali to naprawić, myślę, żeby się udało. W każdym bądź razie, ziomki, w tym momencie koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Byłoby mi naprawdę mega miło. Pamiętajcie również o tym, że mam swojego Instagrama, link do niego jest w opisie filmiku, więc jeżeli jeszcze tam nie wpadliście, to koniecznie wpadajcie. No ale cóż, na tym odcinku to już na tyle. Myślę, że było mimo wszystko dosyć ciekawie, więc serio, do zobaczenia na następnych odcinkach, no i cześć!